Siemaneczko, kochani, witam was na moim kanale, jestem Wiktoria. No a dzisiaj będziemy e, na Brookhaven przygotowywać się do Sylwestra. Już za kilka dni e, jest Sylwester, jutro są święta, e, no więc jest mega ciekawie, ale skoro ja już nagrywałam przygotowania do świąt, to teraz nagrywam przygotowania do Sylwestra. Tutaj będzie się wszystko działo, więc zaczynajmy. Pierw na początku wybierzmy sobie jakieś, jakiś fajny dom. Ym, jakiś najbardziej taki sylwestrowy, żeby był. No, to jest jakiś ten... Mm, bomba, nie, to jest, nie wiem, nie wiem, ale no to jest trochę takie kojarzące się z Sylwestrem, mm, bo jakby no to są takie fajerwerki, ale, ale no nie, nie, tego nie weźmiemy, więc um, hmm, hmm, hmm. Co by tu wziąć? Dobra, to ja myślę, że weźmiemy sobie po prostu y, taki normalny dom, a najwyżej go jakoś przystroimy. Bo i tak byśmy dom... Ej, w sumie ten jest najbardziej taki na Sylwestra. Dobra, weźmy ten. Musimy poczekać. Dobra, jest. Tam się światełko pali. Wszystko jest super. E, więc chodźmy, ja was oprowadzę na szybko. Pewnie każdy z was wie, jak on wygląda ten dom, ale okej. Więc tak, tutaj mamy takie fajne światło. Tutaj, które śmieni, to jest kuchnia. E, tu mamy łazienkę, gdzie też jest takie światło. Tu sypialnia. Tu jest jakby salon. I tutaj moje miejsce do nagrywek. No patrzcie, jakby kiedyś nam się udało, to to by było piękne. Nagroda. Wiktoria. A teraz złoty będę miała. Patrzcie, no jak ja bym zdobyła srebrny, no to to naprawdę by było mega fajnie i mega by mi było miło, ale my dzisiaj nie o tym, więc zaczynamy. Zobaczmy, co mamy w ekwipunku. Na pewno weźmiemy sobie co? <gasps> Okej, dobra, to tu zaraz zaczniemy działać, tylko musimy jeszcze zobaczyć sobie tutaj, czy coś jest takiego fajnego, sylwestrowego. Mam nadzieję, że coś będzie. Będzie, będzie. O, możemy wziąć gitarę. Um, kurde, ciężko tak trochę z tymi sylwestrowymi rzeczami, ale jakoś sobie poradzimy. Dobra, więc yy, przy, yy, popatrzmy sobie tu. Na pewno trzeba iść na zewnątrz.
O. Dobra. I robimy imprezkę, więc postawimy... O! Takie oto coś. Sylwester mi się kojarzy, w sumie nie wiem z jakim kolorem, ale możemy dać czerwone. To będzie fajnie. O, tam też jest. E, I tutaj. O. No i super. Więc e, tak. Tutaj jest ok. Zobaczmy, czy jeszcze nie mamy czegoś. Nie. Dobra. Na razie na to... <gasps> A to co? Czy to będzie jakieś wybuchy? Bo ja muszę jakieś fajerwerki sobie obczaić. O, ale sztos! Dobra, nie oglądajmy na razie tego. Y, to na pewno się tutaj postawi. Pyk. Okej. Na pewno. Dobra, niech strzela. Ym, to co my tu jeszcze mamy? Po co ja to zamykam? Musimy jeszcze... Mm, o, balony, balony, no dokładnie balony. Tu, tutaj wszędzie, żeby... O nie, limit jest! No zapomniałam, no nie, limit jest, ale to nic. My se poradzimy. O, te będą idealne. Te raczej będą najlepsze. Mm. Co my byśmy mogli jeszcze wziąć? Dobra, to z jakiejś rzeczy trzeba zrezygnować. Zrezygnujemy najwyżej z tego jednego. O. Dobra. I idziemy. Bo wiecie co? Ogółem yy, wydaje mi się, że yy, na Brookhaven nie ma jakby Sylwestra, że jakby nie robią tego. Yy, przynajmniej ja nie pamiętam. Yy, no. Więc postawmy jeszcze może tu balony. O, no jest fajnie jakoś. Yy, więc tak. Gitarę będziemy oczywiście, że grać. Mogę wam coś zagrać. Dobra. Yy, co my tu jeszcze mamy? Czekajcie. Mm, dobra, to tak fajerwerki są, to możemy pojechać teraz do sklepu jakiegoś. Oczywiście, że koniem. Bo jakże inaczej. I na pewno stylówkę będę musiała zmienić. Moją piękną stylówkę. Ale to nic, jakoś przeżyję. E, to tak, do sklepu jedziemy. Zobaczyć, czy coś będzie fajnego. Chociaż nie, w sumie nie. Przejedźmy się tak, o może będzie coś fajnego.
Mm-mm. Dobra, wracamy się. Musimy jakąś sobie stylówkę zrobić. Patrzcie, sanie Mikołaja. No jak się w ogóle czujecie z tym, że jutro jest Wigilia, dwudziestego czwartego grudnia? No ja się czuję mega fajnie. Dobra. Więc tak. Staj sobie tutaj jeść trawę z doniczek. No. A my idziemy nadal stroić dom. Okej. Więc tak, jeszcze sobie na pewno przygotujemy jakieś, no jakby potrawy. Jeszcze raz sobie dokładnie przejrzę, czy nic na pewno nie ma. Mm. Weźmiemy sobie bombę, a później wam powiem do czego. Mm. Balona możemy. Yy. Mhm. Tu nie ma. Okej, jakieś jedzenie. Okej. Dobra, więc tak, musimy przystroić ładnie w naszej jadalni. O, okej. No bo wiecie, Sylwestra zawsze się coś je. Dobra, na razie będzie tak. Yy, teraz trzeba... Zobaczcie, jak będzie... Bo bomba przecież wybucha. Bomba wybucha, dlatego to będą petardy, yy, a balon po prostu, że mam z tego. No. Yy, I czy jeszcze my coś tutaj będziemy mieli? Hmm, no nie ma takiego nic jeszcze. Możemy wziąć tort ewentualnie. Nie wiem, czy w Sylwestra w ogóle je się tort, ale okej. No, jakoś to wygląda. Dobra, spoko. Jeszcze tu postawimy jeden, żeby ładnie wyglądało. Był jeszcze kiedyś czekoladowy tort, to, tort, tort, ale nie wiem, usunęli teraz akurat. Znaczy, no to już dawno usunęli, ale nie ma, nie ma. Dobra, więc yy, co my tu jeszcze mamy? No już tak naprawdę nic, więc musimy sobie przyszykować stylówkę.
Dobra, więc tak piszemy new or. Nie wiem, czy ja to dobrze piszę, ale no. Jo, new happy. No coś tu jest. O, może. <laughs> Fajerwerki. Dobra, weźmy je. Mm, co to jest? O, kapelusz z tortem. Co to jest? Aha. Mamy tu opaseczki, zobaczcie. Mm, co to jest? Ej, fajne. Dobra, weźmiemy. Um, o, czapeczkę. Czapeczkę oczywiście, że weźmiemy. Co to jest? Aha. Nie, bo to na dwa tysiące dwudziesty. O, balony! No nie no, oczywiście, że bierzemy. Okej, i to tyle. Ale moim zdaniem wyglądamy nawet fajnie. Ym... Zobaczcie, to świąteczne. Ym... Stylówkę nawet też mam taką fajną na Sylwestra, więc jej nie będę jednak zmieniać. Ale i tak wygląda fajnie. To są jakby takie fajerwerki, tu balony. Bym chciała taką miniaturkę, no ale nie wiem, zobaczymy. Dobra, więc tak wygląda moja stylówka. Eee, proszę bardzo. Więc co, no za niedługo wieczór. Już się trochę ściemnia. A my lecimy. Pyk. Aha, myślałam. Ale to jednak nie, jeszcze nie. To możemy się w sumie... Yy, a jeszcze zobaczmy na pewno, czy nie ma, czy ja dobrze to wpisałam, bo ja wiem, że pewnie źle. I... O, U. Nie, teraz to na pewno źle. <laughs> Tu są jeszcze takie balony. E, dobra. Ym. Ale jakieś rzeczy są. Mm. Patrzcie, jakie okulary śmieszne. Ale to jest dwa tysiące dwudziesty trzeci.
No, gdzie ty pędzisz? Do mnie na imprezkę? I'm sorry. E, więc tak. E, co tu jeszcze jest? O, konfetti takie. Ale nie, nie, nie. Bo to będzie za dużo. Mm. <gasps> Boże! To jest z tego. Z Six, ten, z tym traktorem, co kiedyś był w, w, w Doorsach. Dobra, czy jest taka jeszcze czapeczka, ale nie, weźmiemy tą bardziej sylwestrową, więc czekamy teraz no, na noc. No nie, bo nic się nie zrobi. Patrzcie, już się robi ciemno, zobaczcie. Zaraz będzie, zaraz będzie ciemno. Uuu. Już jest ciemno, jest noc. Więc dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Y. Uuu. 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 Nowy rok! Okej, kochani, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się taki odcineczek podobał, zostawiajcie łapki w górę, subki, a ja się z wami żegnam. Buziaki, pa pa! Pa! Pa, pa! Szczęśliwego nowego roku!